Państwu, dziś w tych dniach w Brukseli rozgrywa się przyszłość polskiego rolnictwa. Niestety w Brukseli, ponieważ państwo polskie przekazało swoje kompetencje w dziedzinie tak strategicznej branży jak produkcja żywności do Unii Europejskiej. I, i dziś również w Unii Europejskiej armatkami wodnymi, gazem łzawiącym zostali zaatakowani rolnicy, którzy bronią swoich praw, bronią swojego przetrwania, bronią swojego bezpieczeństwa. O to bezpieczeństwo miała dbać Unia Europejska, miała stabilizować rynki rolne. Tymczasem dziś Komisja Europejska robi wszystko, by wbrew bardzo wielu państwom europejskim przejść do ratyfikacji groźnej dla rolnictwa europejskiego umowy Mercosur. Wiele produktów rolnych, absolutnie kluczowych także dla polskiego rolnictwa, nie tylko europejskiego, jest w Brazylii i w innych państwach Ameryki Południowej znacznie, znacznie tańszych i produkowanych bez tych samych wymagań, co w Europie. W ramach tej umowy mają być one dopuszczone na nasz rynek i zaczną miażdżyć swoją konkurencją naszą produkcję rolną. Odpowiedzią Komisji Europejskiej są uniki, są triki, jest wreszcie gazowanie i polewanie rolników, którzy przyjechali protestować przeciwko temu. Wśród nich są także polscy rolnicy, z którymi się solidaryzujemy. Nie są to wyłącznie obawy rolników czy polityków. Również według raportów na przykład Banku P K O Geopolityka na talerzu dowiadujemy się, że właśnie to polskie rolnictwo szczególnie może być poszkodowane i czeka nas olbrzymi kryzys w sektorze wołowiny, drobiarstwa czy cukru. To także wpłynie na sektor produkcji zbóż, bowiem polskie zboża świetnie nadają się na zboża paszowe, a bez własnej produkcji zwierzęcej również ta produkcja zbóż nie będzie miała zbytu, a tym samym nie będzie miała uzasadnienia. Polska jest europejskim producentem i potentatem w produkcji drobiu. Na tą konferencję przychodzę prosto z trwającego w budynku posiedzeń komisji spotkania z producentami i przedstawicielami branży hodowlanej. Ci ludzie chcą zapewniać Polsce zdrową polską żywność i bezpieczeństwo żywnościowe. Tymczasem rząd, zamiast ich wspierać, w ogóle się z nimi nie konsultuje i w ostatnich miesiącach stworzył rząd, można by powiedzieć, prawdziwy festiwal hipokryzji. To jest, proszę Państwa, uchwała, którą my zaproponowaliśmy Sejmowi, uchwała Sejmu zobowiązująca rząd do budowania mniejszości blokującej ratyfikację traktatu Mercosur. Rząd, oczywiście większość rządząca, nie chcieli za tą uchwałą głosować. <clears throat> Jednocześnie twierdzili, że oni tę mniejszość blokującą najpierw twierdzili, że budują, że są przeciw. Jak zaczęliśmy bliżej przyglądać się ich stanowisku, okazało się, że nic w tej sprawie nie robią, że dyplomacje innych państw europejskich właściwie są niepewne stanowiska Polski, że w rządzie nie ma w tej sprawie jakiejś ani jednoznaczności, ani komunikacji.
A premier Tusk, można by powiedzieć w swoim stylu, celował w różnego rodzaju unikach. Minister Sikorski ogłosił fiasko budowania mniejszości blokujących już parę miesięcy temu. Zaiste jest to bardzo dziwna strategia budowania własnej pozycji międzynarodowej, budowania sukcesu politycznego, kiedy ogłasza się fiasko jeszcze przed końcowymi decyzjami. Dziś wiemy, że sprawa nie jest wcale ani przesądzona, ani jednoznaczna, a więc Tusk z Sikorskim mylili się lub jeszcze gorzej, być może wprowadzali w błąd w interesie Niemiec, bo dobrze wiemy, że Niemcom zależy szczególnie na otworzeniu rynków południowoamerykańskich i są gotowi poświęcić interesy rolnictwa w imię, w imię interesów przemysłowych. Do krajów, które są przeciw, poza Polską, co jak mówię, trzeba było wymuszać kolanem, ministrowie tutaj zachowywali się infantylnie i absolutnie nie, nie, nieuczciwie, nieszczerze. Poza Polską należy do przeciwników Francja, Austria, Irlandia czy Węgry. Po drugiej stronie poza Niemcami są Holandia czy Belgia. Najbardziej niepewne jest stanowisko Włoch. Włochy twierdzą, że są w stanie się na to zgodzić, ale nie teraz. To, co powinien robić polski rząd, to powinien właśnie negocjować z Włochami. Powinien być w stałym kontakcie z państwami, które chcą zablokowania tej ustawy. Tymczasem minister Krajewski ośmieszał się, wzywając do tego, żeby nie być za Mercosurem z Warszawy, zamiast pofatygować się z wizytą do państw, których opinia może nie jest jasna czy sprecyzowana. My jako, sądzę, że jedyna wiarygodna siła polityczna od początku pracowaliśmy na rzecz tego, żeby tej umowy nie było. Wspieraliśmy rolników w trakcie protestów przeciwko piątce dla zwierząt, wspieramy ich także w protestach przeciwko Mercosurowi. Także wczoraj uczestniczyłem w spotkaniu liderów w Brukseli przed dzisiejszą, jutrzejszą Radą Europejską, gdzie cała nasza grupa polityczna Patriotów dla Europy ma bardzo jasne stanowisko przeciwko ratyfikacji umowy z Mercosur. Nie tylko jesteśmy przeciw, ale także złożyliśmy właśnie jako Patrioci dla Europy wniosek o zbadanie, czy tryb ratyfikacji jest zgodny z traktatami. Przypomnijmy, że Unia Europejska tak ważną sprawę chce ratyfikować większością kwalifikowaną. Zgłosiliśmy też pokazany przeze mnie projekt ustawy, projekt uchwały, który miał zobowiązywać rząd. Sam fakt, że większość rządząca nie chciała przyjąć projektu uchwały, który precyzowałby stanowisko rządu, jest jasną wskazówką, że w tej sprawie była jakaś nieczysta gra. Konfederacja, proszę Państwa, jest jedyną siłą polityczną, która ma tutaj naprawdę jasne stanowisko. Przypomnijmy, że nasi rywale z opozycji, Inna partia nazywana przez wiele mediów prawicową, czyli PiS, w momencie, kiedy rządzili, to umowę z Mercosurem popierali, co było wyrażone ustami ich ministra spraw zagranicznych, obecnie już ich krytykującego, ale to jest cecha <laughs> polityki kadrowej, czyli ministra Czaputowicza. Minister Czaputowicz mówił, że tę umowę popiera. Więc można powiedzieć, podobnie jak klasyka gatunku, podobnie jak z Europejskim Zielonym Ładem, jak rządzili, to wdrażali, chwalili, teraz kontestują tak samo z Mercosurem. My tutaj jako jedyni, uważam, mamy wiarygodność i będziemy bronić polskich rolników, będziemy bronić wszystkich sektorów polskiego rolnictwa i nie pozwolimy, żeby w ten sposób polskie rolnictwo niszczyć. To się odbywa na różnych kierunkach. Rynek europejski jest zalewany żywnością bez tych samych standardów, o niższych kosztach wytworzenia i to jest prosta droga do zniszczenia rolnictwa. My się na to nie zgadzamy. Dziękujemy tym rolnikom, którzy dzisiaj są w Brukseli, którzy dzisiaj protestowali i liczymy na to, że uda się to jeszcze zatrzymać, a jeżeli by się nie udało, to będziemy zmierzać do tego, żeby zablokować niszczenie naszego rynku rolnego i spożywczego tutaj w Polsce. Czy są jakieś pytania? Pytanie do dziennikarzy. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, w ostatnich dniach dowiedzieliśmy się o tak zwanych klauzulach ochronnych, które zostały wypracowane w Brukseli. I moje pytanie brzmi, czy one są wystarczające, aby uchronić nasz rynek?
Jeżeli chodzi o tak zwane klauzule ochronne, to zdaniem naszych europosłów, zdaniem naszych prawników, ekspertów zajmujących się trwającymi negocjacjami, w szczególności zdaniem naszej europoseł Anny Bryłki, która pracuje w komisji zajmującej się właśnie kwestiami handlu, jest to mydlenie oczu. To znaczy te klauzule ochronne mają stworzyć pozór sukcesu negocjacyjnego dla rządów, które chcą wyjść z twarzą w sytuacji, kiedy wbrew nim zostanie ta umowa za, zaakceptowana i ratyfikowana. Warto zwrócić uwagę, że terminy są koordynowane z wizytą szefowej Komisji Europejskiej Ursuli von der Leyen w Brazylii. Ona chce mieć po prostu osobisty sukces w sfinalizowaniu trwającego bardzo wiele lat procesu negocjowania tej ustawy, tej, tej umowy. No my się z tym nie zgadzamy, to znaczy uważamy, że te środki są absolutnie niewystarczające, ale przede wszystkim, może powiedzmy o rzeczach ogólniejszych, nie rozumiemy przyczyny, dla której rynek unijny miałby być dalej otwierany. Już w tej chwili na europejski rynek wlewa się ogromna, ogromny import. Sam rynek drobiarski to jest mniej więcej trzy i pół miliona ton, z czego około miliona ton to jest import. Dlaczego mielibyśmy jeszcze bardziej zwiększać import żywności do Unii Europejskiej? Dlaczego mielibyśmy likwidować swoje własne rolnictwo i wystawiać bezpieczeństwo żywnościowe narodów europejskich na ten niebezpieczny test? Jest to absolutnie zły kierunek. Tu nie chodzi o to, że